Kochani, my byliśmy w Europie zawsze
Tutaj, ale i wy.
i nikt nas z niej nie wyprowadzi, bo my tu rodziliśmy się od początku. Tu są nasze korzenie. A my mamy w haśle, jak pamiętacie, za naszą wolność i waszą. I to jest nasza Europa i nikt nas z niej nie wyprowadzi.
Trybunał prawa niemieckiego nad prawem unijnym. W taki sam sposób wypowiedziały się państwa jak Hiszpania, Francja, a nawet Rumunia. Można te kraje, kraje wymieniać dalej.
Proszę mi jeszcze zaś powiedzieć.
Tylko Polska nie może mieć prymatu własnej
Milcz, głupi chłopie! Milcz! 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 Chamie skończony! Milcz! Bo ja jestem żołnierzem, który pamięta, jak krew się lała, jak moi koledzy ginęli. Ja tu po to jestem, żeby wołać w ich imieniu. Nigdy nikt nie wyprowadzi nas z tego, z mojej ojczyzny, która jest Polską, ale także nikt z Europy, bo Europa to moja matka także.
Oddawać władzy w ręce lud, w ręce ludzi, którzy kłamią, którzy każą odbierać nam naszą konstytucję, naszą